Jak sobie źle dokręcicie, to możecie sobie karuzelę zrobić. SŁOMA Z BUTÓW. Haj, dzień dobry, witam się z Państwem bardzo, ale to bardzo serdecznie. Mamy kolejny dzień naszego szpitala. Jak już Wam mówiłam, Laura złapała grypę. I teraz jest godzina 13 i mamy obiad, ale dawno nie było żadnych takich przepisów. Po prostu nagram Wam to, co chcę zrobić. Mam kilka pomysłów, ale szczerze nie chce mi się, kurczę, bo jeden pomysł jest po prostu dłuższy do zrealizowania. Ale zobaczę. Ale coś, co ja już Wam polecałam kilka lat temu. Pudliszki, karmelizowana cebula z szalotką. Ta pasata. Jezus, wiecie jakie to jest dobre? To jest tak dobre, że możecie sobie ugotować ryż albo makaron i po prostu tylko to dać i podgrzać. To jest tak dobre. I na przykład no, u nas na wsi, o ile tam nasza wieś jest naprawdę dosyć dobrze wyposażona, no to znowu był taki okres, że tego pół roku nie było. I ja teraz zrobiłam zapas 10. Nie, nie żartuję. Ja w ogóle pasatę często używam w kuchni i to jest tak dobre, że kupiłam 10 sztuk. I właśnie na tym zrobiłam spaghetti. Uwierzcie mi, że Laura po prostu jest zachwycona. I teraz tak, gotuję brokuła. Miała być mozzarella, ale w sklepie nie było. Kupiłam ricottę. Mam wyjętą pierś z kurczaka. Albo zmielić to mięso mielone w maszynce, albo rozkroić i rozklepać cienkie dewolaje, albo z tego mięsa mielonego zrobić kulki faszerowane. I myślałam, żeby je zrobić na dwa sposoby. Część zrobić mąka, jajko, bułka smażone, a część kulek dać do piekarnika. Tylko że takie kulki z kurczaka samego i one będą faszerowane tym brokułem i tą ricottą. Tylko że te kulki z piekarnika 180 stopni, nie więcej niż 20 minut. I będą takie idealne na ciepło, od razu, na świeżo. Bo jak one poleżą, też będą zjadliwe, ale takie bez panierowania będą dużo lepsze, jak zrobimy na świeżo. Od razu się wyjmie i zje. I się zastanawiam, czy zrobić dwa warianty, jeden zdrowszy, drugi nie, nie? Bo jeden bardziej smażony, drugi nie. Zobaczymy, na co zaraz nam najdzie ochota. A ja też wykorzystuję ten moment, bo słuchajcie, calutką noc gorączka. Ja. Rozumiecie? A ja już Wam mówiłam w ostatnim filmie, że jestem z tych, którzy 37,8 to już są obłożnie chorzy i nieprzytomni. Tak na mnie działa gorączka od dzieciaka. Widzicie wy to? Rozgogolona. A ja mam, czekajcie, tu jest termometr, 20,02 stopnia. Słuchajcie, otwieram sobie paczkę, bo dostałam chwilę przed świętami chyba lampę od Mr. Light. I ona jest właśnie, tak jak widzicie tutaj, taka stojąca na takim statywie. Ja widzę to, jak ona oświetla moje filodendrony.
Albo anturiusze. Chciałam powiedzieć, że to jest ten moment taki satysfakcjonujący, jak się coś tak o, odkleja tak. No to jest takie satysfakcjonujące. I ja Wam nie będę wrzucała linku do tego, dlatego że ja dostałam prezent od firmy, także informuję po prostu o tym. Ja nigdy nie mam problemu z powiedzeniem, co dostałam, a co mam do współpracy. I wiem, że firma będzie chciała przygotować kod rabatowy dla Was, z którego ja nie będę miała żadnych profitów, ani niczego, także możecie sobie zamawiać bez problemu. Dobra, czekajcie, czyli to tak. A, ej! <laughs> To działa trochę jak taki statyw. Ile on ma poziomów regulacji? Czekajcie, dobrze ja mówię? Raz. O matko, to jakie to jest wysokie? Do tego dojdziemy. Jakie to sobie wysokie zrobimy? Tu, tak jak Wam powiedziałam, firma przygotowuje kod rabatowy, także nie będę Wam tutaj nic teraz mówiła. I kto się interesuje roślinkami, to będzie mógł sobie skorzystać. No ej, a ja w nocy, nie? Jak to przy grypie? To są te takie głupie gorączki, gdzie aż dreszcze są, nie? Północy. Tak! No naprawdę. Kołdra, wiecie, wszystko. Tu Laurę kontrolować, czy nie ma gorączki. Dzięki Bogu nie miała. Nastawiałam sobie budzik, żeby sprawdzać, czy wszystko w porządku, nie? I tak mnie telepało, jak daj ta spokój. No i grypę, no wiadomo, każde choróbsko trzeba wypocić, nie? No to ja się tak wypociłam w nocy. Takie leki sobie nabrałam, że mówię wam, gdzie ciebie się wtyka? A, tu się wtyka. A, to jest to, co ja mam prawie w każdych lampach. Że macie sterownik. I możecie sobie ustawić, co ile godzin będzie się włączał, co ile godzin będzie się wyłączał. Nawet jakbyście gdzieś wyjechali, to to jest rewelacja. Uhu, kocham, kocham takie rozwiązania. Dobra, wszyscy gotowi? Czekajcie. I tu macie, patrzcie, 4 ramiona, nie? I to jest super, bo to może być nawet jak macie jakąś taką bardzo wysoką roślinę, to tu są masz raz, dwa, trzy poziomy. I nie wiem, jakie to jest wysokie, musiała tam na instrukcji, ale to jak będzie kod rabatowy, to ja wam wtedy więcej powiem. Uwaga, odpalam. <gasps> Hej! Poczekajcie, czy wy to widzicie? Poczekajcie, ja muszę zrobić tak, żeby to tak nie raziło. Wiecie, jakie to jest światło? To jest światło, które nie jest zimne. Ja nienawidzę zimnego światła. O ludzie. I teraz, no Jezu, ja tu nie mam teraz w tej chwili takiego kwiata, żeby wam pokazać, o co chodzi. Ale możecie sobie zrobić kompozycję. Jeden, drugi, wysoki, trzeci i wiecie, każdy oświetlony, nie? I tego potem nie widać, tego stojaka. Super sprawa. A to podsunęłam, to nawet tego nie widać. Nie. Bo to jest Damian z kanału Zielone Okno cały czas. Tetrastigma. Damian.
Kto? Jezus, myślałam, czy widzę? Nie, już myślałam, że to jest wełnowiec. O matko. No to już tak wzięłam te liście w rękę, to je trochę tak przejrzę. A dla osób, które się interesują roślinami, albo wchodzicie dopiero w ten świat roślinny, to ja Wam powiem tylko jedno. Jak jest okres jesień-zima, to żeby rośliny naprawdę nie kaprysiły, nie grymasiły. Światło cały rok, poważnie. To jest naprawdę klucz. Klucz do fajnej, niewkurzającej nas uprawy. Ktoś z Was chodzi do pracy, ustawiacie sobie timerek, odpala się, jak potrzebujecie, to Wam się gasi. Świetne. Ja uwielbiam takie rozwiązania. <laughs> Jak sobie źle dokręcicie, to możecie sobie karuzelę zrobić. Patrzę teraz perfidnie w podgląd i widać trochę opaleniznę. Porobiłam sobie twarz, całą szyję i cały dekolt. Tymi kropelkami brązującymi z Eveline. I tak jak Wam mówiłam, ja robię sobie 2 dni po prawie, no nie całej. Zdjęcie jest tutaj teraz na ekranie i link w informacji pod filmem. One są w pipetce, taką niecałą pipetkę, ale tak mieszam z kremem na noc. Rano wstaję. Jest taka pierwsza, lekka, bardzo delikatna warstwa i na drugi dzień robię to samo i później robię 2 dni przerwy i znowu. To jest u mnie najlepiej działające i właśnie ta gęba taka zdrowsza trochę jest. Ej, i zamawiałam właśnie ostatnio różne rzeczy i przyjechała mi książeczka, znaczy książeczka, gazetka z Hebe. I wiecie, jakie to jest dla mnie dziwne uczucie trzymać takie coś w dłoniach? Kiedyś, nie? Za naszych czasów to było nie do pomyślenia iść na kibel. Jak to się nazywało? Nie Teleexpress, Teleexpress to już w telewizji. Jak się nazywało? Teletydzień? Teletydzień? I <laughs> się studiowało, nie? I jak były te skróty tych odcinków, co będzie w danym tym, to było super, bo nie we wszystkich było opisane i czasami dawali właśnie te dodatki takie, że można było przeczytać, jak się oglądało jakiś serial. Matko. A teraz takie gazety? No wy kupujecie gazety, ja nie kupuję gazet. Mi się zdarzyło ostatnio kupić gazetę w momencie, gdy był dodatek kosmetyczny. A tak ja z ręką na sercu, ja nie kupuję gazet. I trzymając to w dłoni, powiem wam, to jest naprawdę fajne uczucie wziąć sobie tak poczytać taką gazetkę. Nie mówię o książkach, nie? Bo książka to jest też inna para kaloszy, ale... A i wiecie co? Jak tak przeglądałam to, to wiecie, co mi wpadło w oko? No gdzie to jest? No czekajcie. Te koreańskie płatki, które można używać jako tonik i można używać jako maseczki. Czekajcie, tu jest jedna, a one gdzieś tu były...
One gdzieś tu były takie duże. I tam jest ich w środku... Tylko one są jeszcze inne, tam są różne, kolagenowe jakieś właśnie takie w różowym opakowaniu, też mnie bardzo zainteresowały. I tu jest 100 sztuk. I z innych firm koreańskich ta Anua, nie wiem jak to się wymawia, Anua, ta firma taka bardzo popularna, nie wiem czy z tej firmy nie zamówię. A z tej mnie bardzo zainspirowały takie różowe właśnie, kolagenowe. I to można, tak jak tu widzicie, ta laska ma tutaj przyczepiony. No i to można wziąć codziennie, na przykład jeden ten wacik nasączony i sobie przyjechać jako tonik, nie? Albo, no to jest mniej wydajne wtedy, na przykład 3 płatki, no chyba że ktoś chce zużywać więcej, to idzie na całość i bierze 4. Jeden tu, jeden tu, jeden tu i jeden tu na przykład, nie? Albo po 2 sobie na przykład tu, albo <laughs> następnego razu tylko 2 tu, rozumiecie, nie? Trochę TikToka sobie włączyłam, pooglądałam i właśnie tam zamierzam się skusić na któreś. Tylko jeszcze właśnie nie wiem dokładnie na które i nie na Hebe, bo na Hebe nawet jest promocja, to widziałam, że się nie opyla i lepiej zamówić z innych stron. Wiadomo, teraz jest dużo szybciej, nie musisz kupować gazetek, żeby zobaczyć, jakie są nowości kosmetyczne, nie? Możesz od razu TikTok, Instagram, YouTube sobie uruchomić, Google i wszystko ci wyskakuje, nie? Ale z drugiej strony, jak mam, to powiem wam, że bardzo chętnie mi się to przeglądało. Tę folię idę wyrzucić, bo to jest od tego, a tu patrzcie. Z Laurą śpimy. <laughs> Nie, no to jest od zabawki. I to musi być koło łóżeczka, wiecie? Bo na przykład to było od tego zestawu pieska weterynarza i baranek Szon w tym śpi. A teraz uwaga, dla wszystkich, którzy dawno nie słyszeli, specjalnie dla was. Więc jeżeli nie chcecie usłyszeć tej piosenki, to proszę zatkać uszy. Baranek Szon, to właśnie on. Na, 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 na. A gdzie jest twój pies? Bo przecież Laura ma jeszcze do kompletu pieska.
Ta paczka, którą teraz zobaczycie, jest od firmy Nadwyraz i ona jest przez Was. Dlatego, że tak Wam się spodobały zakupy, że firma się do mnie odezwała, czy bym nie chciała jeszcze jednej paczki. I nie mam żadnych prowizji, profitów, ani nie dostałam żadnego wynagrodzenia. Mówię wprost, jak jest. Także zakładam sobie skarpetki. Wiecie, jaki tu jest napis? Słoma z butów. <laughs> Jezus, jak ja chciałam mieć te skarpetki! W ogóle te ich skarpetki, jak ja wchodziłam na stronę, to ja bym mogła mieć wszystkie, ale już wam pokazuję, jakie ja mam. Jeżeli byście zamawiali skarpetki, to będziecie mieli zapakowane tak bardzo ładnie w takie kopertkę. Ona tutaj ma klej, możecie zakleić i wręczyć danej osobie. Lub nawet inne rzeczy tam sobie domówić z tego sklepu i też będziecie mieli ładnie opakowane. Słoma z butów.
Jak ja zobaczyłam te skarpety, to ja stwierdziłam, że po prostu nawet jakby były wyprzedane, to ja bym ich błagała na kolana, by przywrócili te skarpetki, bo moje życie straci sens, jeżeli ja ich nie będę posiadać. I zwykłe, najzwyklejsze białe skarpetki, gdzie jest napis dramat. Były też jeszcze jedne, jak żyć. I były wyprzedane, więc wzięłam dramat. Ej! O nie! Czekajcie! O nie! Poczekajcie. No pewnie, że o nie! O nie! O nie! Wiecie, co się stało? No bo tam na stronie są produkty na dzień babci, dziadka i na przykład na walentynki. I ja zamówiłam skarpetki dla babci. Babcia i tu jest pod spodem co jest? Babcia na medal, babcia na medal i tu nawet z tyłu kopalnia życiowej mądrości od spodu jest na tych skarpetkach i nie ma skarpetek dla dziadka. Awaria! Ale spokojnie, <laughs> spokojnie, damy radę, ale jest mała awaria, więc jest dramat, jest babcia, dziadka nie ma, się rozdzielili, jest dziewczyna, dziewczyna jak malina i od spodu mamy napis nie, ale po prostu dziewczyna jak malina. I tu mamy niezła babka i tu jest, babki są na tym i tu jest dobra taka, nie za słodka. Po prostu kocham te ich skarpetki. Ten humor ich tak przemawia do mnie. To jest torba, którą wam ostatnio pokazywałam. Mów do mnie brzydko. Wziąć poszłem, włączam. I wzięłam drugą. Nie mogłam się oprzeć, po prostu nie mogłam się oprzeć. Patrzcie. Paris, London, New York i Szczebrzeszyn. <laughs> No ja nie mogłam. I torba też przychodzi w takiej fajnej kopercie, także możecie mieć już na prezent dla kogoś, jeżeli potrzebujecie. Jeżeli macie dziadków z humorem, to też możecie im takie coś zamówić. Słowa w środku traktować ostrożnie. No ja kocham te ich jakieś takie wstawki, powiedzenia. No coś niesamowitego. Mamy, kartki okolicznościowe. To, nawet kubek z tym napisem jest. Na dobre, na niedobre i na litość boską. O matko. O, tu dziadek ma jeden prezent. Taki dziadek to skarb. <laughs> Taka babcia to skarb. A tu jest wersja walentynkowa. Perfekcyjnie dopasowani. I kiedy cię pocałuję, 3 dni w gębie cukier czuję. <laughs> No nie mogę. No po prostu nie mogę. No i kartki okolicznościowe można wykorzystać w sposób taki, jaki jest ich użytek, albo nawet sobie włożyć w ramkę, żeby mieć napis. A, tutaj dostałam kalendarz. I kalendarz już zaraz sobie zawiśnie, bo już mam dla niego miejsce.
Nowy rok, stary ja. <laughs> O ludzie. I to! Marian, tu jest jakby luksusowo. I do tego Mariana słoma z butów. Naprawdę wasz humor. Jeszcze tylko jeden rozdział. To jest dla osób, które uwielbiają czytać książki, bo tam na tej stronie macie właśnie zakładki do książek, jakieś inne rzeczy. Nie będę wam pokazywała całego, chociaż na stronie jak wejdziecie, to macie chyba każdy miesiąc. Ale ja wam nie zdradzę. Jedziemy dalej. Mamy 3 plakaty. Ja ostatnim razem miałam 3 razy puzzle, ale przecież zawsze można mieć wymienne. Patrzcie, jak zapakowane w tubę, także na pewno się nie pogniotło. Tylko teraz, a nie, myślałam, że jak ja będę wyciągać, to pogniotę. I co tutaj mamy? A, to ostatnim razem też mnie tak zapadło w pamięć i stwierdziłam, że tym razem, skoro jest okazja, to musi być. Uwaga, jakie to jest prawdziwe. To jest tak prawdziwe. Dzień dobry, że tak pozwolę sobie skłamać. To jest tak prawdziwe. Nie jeden z nas ma czasami taki dzień, prawda? Te plakaty fajnie wykonane, takie grube. <laughs> Nie wiem, czemu zaczęłam to wąchać, ale ładne to. Dobrze wykonane, także plakat wjedzie sobie na ścianę, ale poczekajcie, to nie są wszystkie plakaty. Uno momento, ja już... Ojej, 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 ja jadę dalej. I tu jest jeden plakat, którego ja chciałam w formie pudzli, ale był wyprzedany, a ja ostatnio właśnie kupiłam tutaj na ścianie, mam właśnie ten. Właśnie ten. Ja go chciałam w formie pudzli, ale był wyprzedany, to mówię nie, muszę mieć plakat. Muszę mieć plakat. To tak do mnie przemawia. Kołdrian. Kołdrian. I tutaj jest drobny druczek i już, moi drodzy, ja wam go czytam. Powiew zimna mnie dręczy, tak, że mówiąc z wami, chciałbym kołdry i drzemać i zająć się snami. Juliusz Słowacki. Proszę bardzo. Proszę bardzo. Ja go chciałam w wersji pudzlowej, ale nie było, był wyprzedany. Powiem wam, że serce mi pękało bardzo. Bardzo mi serce pękało. Jakby to było w wersji z pudzlami, to słuchajcie, ja to biorę. Musiałam. Musiałam. Musiałam! Marian, tu jest jakby luksusowo.
Pani z serialu Wolańska, tak? Wolańska. Coś pięknego, musiałam. Musiałam! Nie mogłam się oprzeć, jakby to było w wersji z puzzlami. I jeszcze ten kołdrian. W ogóle wszystko jakby było w wersji z puzzlami. Ja się nie pogniewam, bo ja kocham i uwielbiam układać puzzle. I jakby wszystkie trzy były znowu w wersji z puzzlami, to ja bym była zachwycona. Nie no, co ja robię? Ja to poniszczę <laughs> zaraz. Zanim to powieszę na ścianie, to ja to pogniotę. I jeszcze mamy dwa ostatnie produkty. To są kubki. I jeden z nich właśnie jest na walentynki. I jest je t'aime, je t'aime, czyli po francusku kocham cię. Je t'aime Laurce się bardzo spodobał. I kształt też jest taki zgrabny, nie? Taki... No fajny ten kształt jest. A drugi kubek to jest wiaderko. I ja wiele lat do tyłu w takim kubku byłabym w stanie wypić... O, płatek już chyba odstaje. Wysechł. Dobra, zaraz cię ściągniemy. W takim kubku to jest 500 ml. Byłabym w stanie wypić kawę. Teraz nie. Teraz mam coś takiego, że nawet taki kubek na kawę jest za duży i nie całą sobie robię kawę. A tutaj jest trwaj chwilo, jesteś piękna. Takie zwykłe, banalne napisy. I ten kształt filiżanki. Taki bardzo, ale to bardzo przyjemny i widzę w nim hektolitry herbatek, które uwielbiam pić. I znowu firma po raz drugi zrobiła dla Was kod rabatowy. Są teraz też promocje na stronie, jeszcze jak sobie pykniecie kodzik rabatowy. I kubki też macie w takich pięknych kartonikach. Nad wyraz, nad wyraz, macie już zapakowane. One w środku w ogóle też są zabezpieczone folijkami i wszystkim innym, także to jest tak owinięte, że nic Wam się tutaj nie rozbije, ani nic złego się nie zrobi, pada deszcz. No i to leje chyba. <laughs> Nie. No leje. Firma po raz kolejny zrobiła dla Was kod rabatowy, za co ja serdecznie z całego serca dziękuję, bo fajnie jest mieć współpracę, nieważne czy płatną, czy barterową. W tym przypadku jest to barterowa, czyli po prostu prezent bez żadnego wynagrodzenia, bez niczego, ale Wy możecie sobie skorzystać. Także jeżeli macie ochotę i życzenie, to korzystajcie sobie do woli. To wiecie, ile ja bym tych kubków powybierała? A że ja mam zawsze, całe życie mam mało kubków i mogę nazwać się zbieraczem kubkowym, chociaż w zeszłym roku naprawdę się ograniczałam i kupiłam bardzo mało kubków. Kupiłam chyba najmniej kubków ze wszystkich lat. Jeżeli zeszły rok był taki, że się ograniczyłam, to nie wiem, czy mi lejce nie puszczą. Tutaj też te ładne logo nad wyraz. Fajne, naprawdę bardzo fajne i dobre jakościowo produkty. Wszystko jest polskie przede wszystkim, co też uważam, że powinniśmy brać na tapetę i wspierać nasze polskie marki. Nawet były skarpetki zimne nóżki. Ale te zimne nóżki, które jemy, rozumiecie? Te galart czy zimne nóżki, tak jak właśnie różnie ludzie nazywają. Także macie kod rabatowy, jeżeli chcecie, to korzystajcie do woli. Niech się firmie szczęści i powodzi i życzę Wam wszystkiego dobrego i coraz więcej pomysłów i coraz więcej puzli.
I teraz czas ściągnąć te płatki, bo już po prostu widzę kącikami oczu, że one odstają. I ja serdecznie z całego serca dziękuję Wam za obecność i za uwagę. Jeżeli jest ochota i życzenie, subskrypcja, kciuk do góry. Zapraszam na jutro. Do zobaczenia. Cześć. Słoma z butów, nie? Jeszcze te spodnie do tego, no wyglądam idealnie. <laughs> Słoma z butów, no ja nie mogę, po prostu kocham wasz humor, kocham wasz humor. Ja tych skarpetek to bym tam nabrała jeszcze więcej. A niektóre już były wyprzedane, albo nie było rozmiarów i byłam trochę zła. Dobrze, że asortyment schodzi, dobrze, dobrze.
I wanna stay here now. Ain't gonna keep it low now. If you wanna go, let's go. Let's wrap it up and hit the road. I just got an awesome vibe. Striking the winner post now. Liberty's on my mind. We've taken off, we've left the ground. You gotta understand that we get one chance, one chance. You will never regret the things that we'll do. 'Cause I wanna drive through the summer night, and when we are old and gray, we'll look back at this, the summer night, the summer night, the summer night.